Pytanie 43. Ulga na złe długi od strony dłużnika. Przechodzimy do artykułu 89b, w którym stwierdza się, że w przypadku nieuregulowania należności wynikającej z faktury dokumentującej dostawę towarów lub świadczenie usług na terytorium kraju w terminie 90 dni od dnia upływu terminu jej płatności określonego w umowie lub na fakturze, dłużnik jest obowiązany do korekty odliczonej kwoty podatku wynikającej z tej faktury w rozliczeniu za okres, w którym upłynął 90 dzień od dnia upływu terminu płatności określonego w umowie lub na fakturze. W tym miejscu korekta podatku naliczonego, o której mowa w artykule 89b ustęp 1 ustawy, pole numer 46. Tutaj wpisujemy podatek naliczony, czyli to jest korekta z minusem podatku naliczonego. Zmniejszamy kwotę podatku naliczonego do odliczenia tym samym. I jeszcze przejdźmy do 89b ustęp 4. W przypadku uregulowania należności po dokonaniu korekty, tej, o której przed chwilą była mowa, podatnik ma prawo do zwiększenia z powrotem kwoty podatku naliczonego w rozliczeniu za okres, w którym należność uregulowano. Co dokonujemy w pozycji 47 deklaracji JPK V7? Korekta podatku naliczonego, o której mowa w artykule 89b ustęp 4. Tutaj dodajemy ten podatek naliczony, który w związku z fakturą, którą udało nam się opłacić. Dziękuję.